Siema, z tej strony SagboJ jeden trzy siedem. Dzisiaj Was witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jest taki odcinek taki luźny, ponieważ jadę na wakacje, jestem już w drodze. Jak e, możecie już zauważyć po tytule, czekajcie, zaraz Wam pokażę tylko. Lampa błyskowa mi się włączyła. Jak widzicie, jadę na wakacje. Czekajcie, oparuję wam tu szybę. Okej. Jadę na wakacje. Jeszcze mamy godzinę drogi i, i już będziemy na miejscu. Ja sobie tutaj leżę. Mam wygodnie. I co jeszcze wam chciałem powiedzieć? Że to znaczy, że nie będzie filmów, ponieważ już ruszamy i taki luźny odcineczek, mm, ponieważ nie, to znaczy, że nie będzie filmów. Filmy będą się pojawiały, filmy będą się pojawiały tak gdzieś, ile będę tam tylko dwa tygodnie. Eee, miałem nakręcić całą podróż, ale niestety moja kamera nie osiągnęłaby tego sukcesu, więc na wakacjach zrobię taki film, że idziemy na plażę czy coś. Taki luźny odcineczek. I co? Myślę, że to krótkie info. Teraz jedziemy, zaraz wam tutaj pokażę. Zaraz wam tutaj pokażę. Jedziemy. Jedziemy, tak, jedziemy fajnie, ślicznie, pięknie. Okej. No więc, ee, no to cześć. Miłego do zobaczenia jutro.